Witam w mojej kotłowni. Mały filmik, jak u mnie działa sterowanie kotłem. Tak jak widać, ostatni raz pracował 2,5 godziny temu, gdzieś wcześniej 4 godziny temu. U mnie kocioł się załącza, jest teraz w utrzymywaniu eko. Dopiero jak się załączy podłogówka albo grzejniki. Tu mam sterownik od podłogówki. A grzejniki mam jeden czujnik w pokoju. I tu jest odbiornik, który załącza pompę. Jak się załączy pompa pierwsza lub druga obiegowa, dopiero uruchamia się piec, ewentualnie temperatura wody spadnie, to wtedy kocioł się uruchamia. Mam to połączone z Bragerem. Jestem z Bragera bardzo zadowolony. Działa za skzp05. Sam wszystko dobiera. Odpowiedni tlen utrzymuje. Korekty robi. Przed zmianą palnika, bo miałem wcześniej retortę okrągłą, teraz mam SV200 z zapalarką. Na 2 lata temu na zimę poszły mi 3 tony. Teraz na zimę poszły mi tylko 2 tony już. Wtedy został zamontowany właśnie brager. No jeszcze ocieplone ściany, więc nie wiem ile brager, ile ściany. No w tym roku zobaczymy, ile pójdzie. Będzie wiadomo dokładnie. No i to w sumie wszystko. No jestem zadowolony z Bragera i pracy w automacie. No i ze sterowania. Teraz wszystko ciągle kocioł sam się uruchamia i no jeszcze bufor czekam. Nad buforem myślę i żeby nie szarpało tak kotłem, bo grzejniki się załączą, to z bufora będą ciągły, zanim uruchomi kocioł się. To jeszcze dłuższe przerwy będzie miał kocioł. Teraz już zauważyłem, że trochę mniejsze spalanie jest, jak jest na sterownikach i uruchamia się tylko wtedy, kiedy potrzeba. No dobra, w sumie to wszystko. O, zaraz zobaczymy. Jak widać, czujnik temperatury chyba z korytarza to jest, się załączył. Więc od dania sygnału chyba minuta czasu jest. Albo 3 minuty, już nie pamiętam. Minuta. Żeby wystartowała pompa. Więc chwilę tu jeszcze postoimy. Zobaczycie, jak to u mnie wygląda.
Ogólnie temperatura jeszcze nigdy mi nie spadła poniżej. O właśnie. Załączyło pompę, dało sygnał na obieg i test ognia i będzie rozpalanie. No dobra, to wszystko z tej kotłowni. Na razie taka mała, krótka wrzutka.